Cześć, nazywam się Ewa Gaczorek i jestem specjalistką do spraw WOODEXPERT. W przypadku szaf na wymiar mamy duże możliwości podczas rozplanowywania ich wnętrza w zakresie półek, szuflad i akcesoriów pod indywidualne potrzeby w obrębie użytkowania, jak i wymiarów samego wnętrza. Jednak sam odręczny szkic nie umożliwia nam weryfikacji pod względem poprawności konstrukcji, jak i możliwości zmian konfiguracji w projekcie. Sprawdźmy, jak wygląda proces projektowania szaf na wymiar w WOODEXPERT oraz jaką dokumentację i informacje otrzymamy na poszczególnych etapach naszej pracy w programie. Jak widać, biblioteka WOODEXPERT zawiera wiele folderów i podfolderów zawierających wszystkie podstawowe elementy do projektowania wyrobów meblarskich. Program umożliwia zapisanie części istotnych danych na współdzielonej bazie S Q L podczas początkowego zapisu projektu. W tworzeniu korpusu uwzględniamy także ustawienia grubości płyt. Podgląd OpenGL zapewnia możliwość podglądu wstawianego elementu, dzięki czemu mamy pewność właściwie wpisanych parametrów i możliwość ich ewentualnej zmiany. Kolejne elementy wstawimy względem korpusu szafy w szybki sposób za pomocą operacji Znajdź ściany. Dzięki temu nie muszę wpisywać wymiarów, ani wiązać ich ręcznie do wszystkich płaszczyzn. Wstawię w ten sposób plecy wpuszczane oraz przegrody pionowe, określając ich wstawienie względem bocznych ścian korpusu. Dzięki temu podzielimy korpus szafy na poszczególne części. Analogicznie wstawię półki regulowane na mimośrodach, określając ich wcięcie względem przedniej płaszczyzny. Aby zaoszczędzić czas pracy, wstawię je za pomocą szyku liniowego. Użyję tej samej metody wstawiania w przypadku szuflad z gotowym zestawem prowadnic oraz wkrętów. Dzięki temu nie muszę ich dodawać ręcznie. Wszystkie komponenty posiadają predefiniowane parametry, które możemy dostosowywać do swoich potrzeb i wymagań projektowych. W WOODEXPERT mogę precyzyjnie określić parametry wstawienia frontów szuflad. Dzięki płaszczyznom mogę wstawiać poszczególne elementy płytowe na różnych wysokościach i dowolnych odniesieniach z zachowaniem pełnej precyzji. W nawiązaniu do pierwotnego szkicu i zamysłu szafy dodam wieszaki ubraniowe na wytyczonych wysokościach.
WOODEXPERT umożliwia szeroki wybór zestawów łączników. Ich ilość i występowanie jest możliwe do zdefiniowania. Na koniec wstawiam drzwi nakładane, uwzględniając ich konfigurację i potrzeby samego projektu. Kolejno lewe lub prawe. Mogę określić ich nałożenie na wszystkich krawędziach, a także ich grubość. Posiadają one gotowy zestaw zawiasów, których odsunięcie również jest możliwe do określenia już na etapie wstawienia. Kolejnym etapem są legendy materiałowe. Ich szeroki wybór, możliwość definiowania i zapisywania na bazie danych skorelowana jest z procesem nadawania materiałów. W WOODEXPERT jest on specjalnie podzielony na materiały nośne i wykończeniowe. Możliwość skorzystania z wyszukiwarki poszczególnych płyt lub krawędzi przyspiesza czas pracy i zapewnia automatyczne nadanie materiałów na wszystkie pożądane przez nas powierzchnie bez ryzyka ich pominięcia. WOODEXPERT pozwala mi na sprawdzenie kolizji naszej szafy. Dzięki temu unikniemy błędów podczas produkcji. Dzięki operacji Wykonaj obróbki program transferuje obróbki okuć i akcesoriów na otworowanie w płycie. Zmiana wymiarów lub konfiguracji obróbki transferuje je na model. Przejdźmy do etapu dokumentacji. Rysunki dwa D wraz z pełnym wymiarowaniem z danymi niezbędnymi do produkcji, między innymi dowolną ilością rzutów, wymiarami, formatką kam, okleinami, obrzeżami czy kierunkiem usłojenia generujemy jednym kliknięciem. Generator B O M to moduł, który zawiera wszystkie dane niezbędne do produkcji naszej szafy. Szybko i sprawnie generuje dane dotyczące komponentów i ich materiałów na podstawie zaprojektowanego modelu. Wygenerowana lista materiałowa zawiera wszystkie informacje, między innymi listach elementów, materiałach, okuciach, ilości wystąpień, informacji o oklejeniu wraz z możliwością wprowadzania danych i komentarzy. Mamy również możliwość generowania raportów oraz przeprowadzania kalkulacji kosztów mebla. Ostatnim etapem jest paczkowanie. WOODEXPERT umożliwia wygenerowanie dokumentacji pakowania z informacjami o wymiarach i wadze paczek, które wcześniej możemy przypisać i stworzyć indywidualnie względem wymagań przedsiębiorstwa.
Jak widać, WOODEXPERT pozwala na intuicyjne i szybkie zaprojektowanie szafy na wymiar na potrzeby produkcji oraz otrzymanie kompleksowej dokumentacji w krótkim czasie. Wszystkie te elementy pozwalają na unowocześnienie przedsiębiorstwa oraz nowe możliwości produkcyjne. Dziękuję za uwagę i zapraszam do śledzenia naszego bloga.